Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Mamy spoko mapę, naprawdę ja e, cieszę się, że jest ta mapa. Będę sobie gdzieś tutaj kampić gdzieś tam i będzie git, nie? Myślę, że dam radę. Ale byłoby to piękne, jakby to wyszło. Próbuję, próbuję. Nice.
Do you have homework to do?
No dobrze, no to lecimy dalej oczywiście. Ej, gdzieś tu było go widać, o. Nie mam nic do stracenia, będę walić. O, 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 o. Aj. Z okienko w ogóle.
Come on, give him a proper slap.
Nie wiem, jakoś tak dziwnie skakał ten licznik. Yy, celownik. Nie wiem, jakoś tak dziwnie. O, nareszcie coś trafiłam.
Beautiful hit. More of that, please.
Opłacało się, nie? Wystrzelać pół magazynku po to, żeby tutaj w niego trafić raz. Opłacało się. Nie? No, no. Kurna.
Lovely to see you. Don't come back.
No kur, już bym go...
That's what we like to see, innit?
Nice.
Need a plaster?
Bardzo fajnie. Ten super szaf jest na dole? Czy mi się wydaje? Chyba jest na dole. Nice job, nice job.
O kurde, ale ja też jestem...
Feeling too well.
Ale ja <laughs> jestem mądra. Nie wiem, po co się tak rzuciłam od razu. Mogłam się rzucić w troszkę mniej sposób taki. Bez jaj, że ja się utopię. Uff. Jestem głupia, że tak się rzuciłam, naprawdę.
Beautiful hit. More of that, please.
Nice. <laughs> Bardzo fajna mapa. Co ja muszę zrobić? A. Okej. Uszkodź lub zniszcz moduł wewnętrzny przeciwnika lub zrani p jeden siedem razy. Dobra, jest to całkiem dobra mapa na to. Myślę, że jest to do zrobienia. No, mam tu przestrzał, to jest ważne. Ważne info. O, o kurde, już od razu dwa. Nice. Haha. Ale ja jestem zła, kurde, ale kliker ze mnie. Boże, kliker. Gdyby było mnie dobrze klikać. <laughs> Przepraszam najmocniej, ale to jest silniejsze ode mnie. No niestety, albo stety. A niech mi tutaj coś zaświeci. Super. Ach, no dobra. Nie świecam, no to jadę tutaj strzel. O, la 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 la. Ale będę mieć przestrzał. To skupimy spokojnie. Na spokojnie. Nie ma co się denerwować od razu. Jeśli tak pójdzie, to ta misja zrobię już ją teraz za pierwszym podejściem, więc się cieszę. Naprawdę się cieszę. O, chłopie, zaraz ty będziesz. Nie trafiłam. Kurde. No nie no, zabije mnie tam.
Dziękuję.
Much obliged.
Uff. Tak naprawdę już ta misja możliwe, że jest zrobiona. A mogłam trafić coś tego słuch na, na ciewciano, co nie? Aj. Jednak niekoniecznie. A, po prostu niewykryty. Okej, czyli już z wyróżnieniem nie mam tego. Dobrze jest. Chrysler, dawaj. Po co on go taranował? Dobrze, jest misja. To jest najważniejsze, że jest misja. Aj, aj, aj. Arta próbuje we mnie. Szkoda, bo gdyby nie te budynki, miałabym tutaj niezłego spota. Jest gdzieś Arta, spróbuję w nią strzelić. Albo poczekam. Poczekam. Tak się nikt nie świeci, więc jest okej, tak? Ze spokojem. No dawaj, dawaj, Arto. Ileż można czekać? Ja czekam jeszcze dziesięć sekund. Jak nie... A tutaj jest gdzieś. Piłam ją. Szkoda, że jej się nie dało zabić. Bliziutko to było. Ona będzie też próbowała we mnie trafić. Okej, zmieniła pozycję, jest gdzieś tutaj bliżej. Tutaj jest murek zepsuty, to ja tutaj będę walić. No to już zaraz moment. Może się uda.
A, nie udało się. Tym razem nie było tyle szczęścia. No nie wiem, bo ja mam już taki ten jeden magazynek. O, tu mam jakiś przestrzał. Nie pozycję na tą. Dawaj, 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 szybciej, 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 szybciej. Kurna. Ale szkoda. Paladin po mnie zaraz przyjedzie, więc... No skupiaj, skupiaj. Ale ja tu ginę, wiecie o tym, nie? O. No cóż, szkoda. Ale ja myślę, że bardzo ładna bitewka, tym bardziej, że zrobiłam misję. I za tego lighta oczywiście, ten pierwszy strzał. Jest to naprawdę przyjemna mapa. Mam nadzieję, że się uda. Z całych sił trzymam kciuki swoje, żeby się udało. Bo dzisiaj jest ciężko, naprawdę ciężko zagrać dobrą bitwę. Jadę tutaj, ładuję golda i będę tam napierdzielać się. Aha. Dolną bytę mnie przebił świetnie. Ała. dwa dziewięć, gdzie on mnie przebił? No w garnek, oczywiście.
We didn't even dent them. Enemy armor is hit. Bail out. This vehicle has had it.
Nie, mam dość. Mam dość dzisiaj. Tak słabo idzie, że masakra. Ajajaj. Ach, jeszcze lis. Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.